Bądź mną, anon level 13, trochę nieśmiały, ale masz paru kumpli, chudy, jakiś żyd i gruby, odstawówka nawet easy, średnia 6-0, chudy cwaniak i tak miał wyższą, gruby miał 5.9 bo na religię nie chodził, żyd miał 3.0 bo z kolegą grał nocki w minecrafta, nadeszły wakacje przed gimbazą, twoja sąsiadka, której nie powiedziałeś dzień dobry nigdy będzie cię uczyć i sąsiadka, którą widziałeś raz będzie z tobą w klasie. Aha, zastanawiasz się, jak tu się przypodobać nauczycielce. Nawet milf, ale chora psychicznie. Wiem, zastanę ministrantem. Msza codziennie w wakacje, czytam w kościele w weekendy nawet. Dobra, koniec Trajharda. Początek roku szkolnego. Parę dóbr w klasie. Ja pierdykam, tylko nie to. Same wieśniaki w klasie, przynajmniej z gruby i Żyd. O i chudy, ale go nie lubię, bo mnie matka do niego porównuje. Hedał jeden głupi. Dobra, drugi dzień. Same kasnale po metr pięćdziesiąt. No i on. Oponiarz. Dwa metry już miał skubany. Bałem się go, ale okazał się spokojny. No i jeszcze wóz klasy. Kacper. Bogaty dzieciak ze wsi. Może będzie w przyszłości dilerem. Ale co typek robił na lekcji? Pierwsza lekcja matmy. Pani chce coś napisać na tablicy. Gąbka coś słucha i nagle on mówi. Proszę pani, czy mogę iść zamoczyć? Tak, Kacper, możesz. Dobra, pani wysłała mnie. Wchodzę, a tam jakieś odgłosy w kabinie numer dwa. Otwieram, a tam Kacper wkłada sobie gąbkę do dupki. Tak. Tak się zaczął śmiać, że się zesrał na nią. O kurczę. Tak się śmiałem, że się w gacie zesrałem. Kacper mówi, dobra, udało się. Idę do klasy. Powiem pani, że się źle czułeś i poszedłeś do domu. Ja do niego dzięki, stary. Ale zostałem na chwilę na dworze, Był słyszeć tę bekę w klasie. Myślałem, że lepiej dnia nie szło zacząć. Kasper dostał uwagę i już jako pierwszy poznał naszą panią. Mówił, że gruba jak kombajn i zastępcza niby, niby, pani niby śmiechowa. Przez parę miesięcy bez żadnego przypału nadeszła lekcja biologii. Coś tam z mikroskopami. Mieliśmy przynieść własne rzeczy do zbadania. Kasper zapomniał i nagle powiedziałeś Proszę pani, zostawiłem rzeczy w szafce. Nie ma go pięć minut. I znowu niech ktoś pójdzie zobaczy co z nim. Wchodzę do kibla, a tam on. Masturbuje się do zdjęcia pani z geografii i daje spermy na szkiełko. Po chwili wracał ucieszony do klasy i mówi, że już ma. Pani zaciekawiona, co tam ma on skubany. Sos śmietankowi z bułki sprzed tygodnia. Nie powiem. Nieźle to wymyślił. I rzeczywiście sperma wygląda tak jak na obrazkach, serio. Oczywiście dostał szóstkę za to. Myślicie, że to koniec jego odpałów? Taki chuj. Mamy taki telewizor na korytarzu, jakieś zdjęcie z wycieczek, i w ogóle bezużyteczne rzeczy. Od paru tygodni widziałem jak Kacper pisał w zeszycie jakieś rozkłady dnia. Jebany wystalkował każde dyżury na korytarzu. Nadeszła wyczekiwana wycieczka integracyjna. Jadą wszyscy, w sumie spoko. Jestem w pokoju z grubym i Żydem. Chudy pedał niech spada. I tak ma lepsze życie. Łóżko małżeńskie z grubym, no czyli idę spać na pojedyncze z Żydem. W sumie więcej luzu niż gruby mamy. Chuj. Gruby chrapie. Idę do loszek. Patrzę, a tam dziewczyny siedzą i gadają. Przyłączam się. One się pytają, czy zagram z nimi w karty. One, że nauczą mnie w pokera. Dobra, gramy na cukierki, czyli rozbierany. Ja w sumie coś tam ćwiczę w domu, więc mam się czym pochwalić. One jeszcze płaskie trochę, ale jest Julia i Ola, mistrzynie pokera. Jeszcze siedzi naprzeciwko, dobra. Wreszcie dobre roztasowanie. Pierwszy raz w życiu widzę cycki. Takich melonów nie widziałem w życiu. Myślałem, że Julia ma duże, ale Ola! O, ja pierdyka, aż mi stanął. Trochę było widać przez bokserki, ale chuj. Dobra, ktoś skrył mi ciuchy. Innym dziewczynom też. Iza na szczęście poszła, robię szybko zdjęcie. Przychodzę do pokoju w bokserkach z telefonem i fiutem dyndającym. A tam Inba trwa w najlepsze. Pokazuje zdoby, nudeski i kolegom. I nagle Kacper, że wziął pendrive'a. A my takie, no i? A on, że wyświetli na tym telewizorze 32-calowym. I zaczniemy masturbować się grupowo. I kto pierwszy, ten wygrywa. Kazper Mistrz, trzy pociągnięcia i poleciało na telewizor. Wrzeszczywnie bogłosy, że wygrał. Przychodzi pani Kombain, ta gruba wychowawczyni. Kasper próbuje wyłączyć telewizor. Włącza się kolejne zdjęcie z pendrive'a zdjęcie Szamborskiej, nauczycielka geografii. Kombain widzi, jak dziesięciu chłopaków masturbuje się wspólnie do zdjęcia pani Szamborskiej. O, ja pierdykam. Myślałem, że będzie przypał, ale jednak pani odpuściła to. Koniec wycieczki. Poznałem nawet trochę tych kolegów z klasy. Darek czuł pociąg seksualny do ciężarówek i dwumetrowego kolegi z klasy. Powiedziałem mu, że oponiasz też lubi tiry i jego. Już widziałem, jak mu dygnął w gaciach. Następna lekcja WF. Przebieramy się, a temu jajo wyskoczyło. Jebany, nie goli się. Dżungla taka, że ledwo skórę widać. Oponiarz nie chciał tego widzieć, więc postanowił wyjść. Jednak Kacper mu nogę podłożył i upadł na jajodarka. Jakby ktoś Piotrka do lawy wrzucił. Z najlepszym ekwipunkiem w Minecrafcie. Przychodzi nauczyciel i pyta co się stało. Darek mówi mu, że stanął i walnął w jądro. I trzeba wezwać karetkę. Uuu, karetka Biorą go na noszę. Przychodzi tydzień później, coś taki nie w sosie. Następna lekcja WF. Przebiera się i mówimy: Darek, jajo ci wyskoczyło, on rzeszczy, gdzie, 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 gdzie? I wtem Kacper ściągnął mu majtki. Jebany miał jedno jajo. Wycięli mu lewe jajo. O kurcze ekse, ale jaja! Ostatni tydzień szkoły, Plan Kacper rozkwitał, dopracowany co do szczegółu. Przyjeżdża do szkoły traktorem, równo z panią sprzątaczką. obiecuje być grzeczny, włącza telewizor i podpina pendrive'a. Nudeski dyrektora wyświetlą się równo, z początkiem długiej przerwy. Spytacie, skąd miał? Ja też chcę kurczę to wiedzieć. Pierwsza lekcja geografia, szamborska jak zwykle zirytowana. Robi jej minetę pod biurkiem nawet zaśmiała się na lekcji. A nie, to orgazm. Ach, ten język Arka. Mistrz minety po prostu. Coś tam bajdużyła o Australii i zadzwonił dzwonek. Druga lekcja, plastyka z Nowakową. Kacper chciał zaspoilerować nam, co się będzie działo. Przed dzwonkiem schakował laptop Nowakowej. Na tapetę ustawił nudesy dyrektora. Nowakowa chce nam pokazać jakąś prezentację, a tam dyrektor na tapecie, a ona... Ale ja ja! Dosłownie, he, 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 już myślała, że wyleci ze szkoły. A może jednak, bo dyrektor wszedł coś oznajmić. Piotrek wyłączył szybko rzutnik. Uratował panią i dostał szóstkę na koniec. Dyrektor mówi apel na korytarzu głównym. Zacznie się pięć minut przed początkiem długiej przerwy. Lepiej być nie mogło, pomyślał Kacper. Lekcja trzecia Kacper nabuzowany. słucha jak pani z polskiego bajdurzy o kościele mówi, że nawiązuje do tematu. Kółko różańcowe z sąsiadką, twoją, nauczycielką angielskiego. Nagle, upragniona chwila, niespodziewany apel. Dyrcio gada, że musimy uważać na cyberprzemoc i to gdzie co zamieszczamy. Ale nawiązał i wtedy jego nudesy w postaci slajdów wyświetliły się. Widział je każdy, nawet Janek pomnik, Jan Paweł II stał zamurowany. Dyrcio reich, niczym Arek który nie dostał mięsa do kebaba. Dyrcio już pewny, że stracił pracę. Wmawia nam, że to Photoshop, ale to on jest znany niku Horni dyrektor 69 na potred na portalu echomoseksualiści.pl. -homo Koniec trollowania jako pierwszak. Druga klasa gimbazy. Nie ma brudacza, szkolnych chuligan. No szkoda, nie ma kto Piotrka gnębić. Pierwszy dzień, o ja pierdykam ekse. Ale dupy przyszły. Ta brunetka, niezłą dupę i cycki ma. Szybki research. Agnieszka Kowalczyk z Krakowa, ulica warszawska 69. Michalina Grecka, alkoholiczka, imprezowiczka. Cieplecka, krzywy ryj, ale dupa w miarę. Ewa niezła dupa. Maje dwie były blondyny, fajne nawet. Piotrek Nerd, wciąż gra w Minecrafta. Raz gdy gadałeś z Kowalczyk, podchodzi Piotrek i mówi jak to w Neterze. Świat w Minecrafcie nie było. Ja pierdykam mekse. Ona myśli, że ja z nimi gadam. Agnieszka ucieka. Przegryf ekse. Michalina zarywa do chudego. Po tygodniu są razem. Chudy znowu jest lepszy. nienawidzę cię, głupi chuju. Puszczasz plotkę, że chudy jest homoseksualistą. Wszyscy myślą, kto może być jego chłopakiem. I mamu paru podejrzanych. Szczepan, Szymon i Darek. Zainteresowanie loszek na ich poziomie wzrosło, o dziwo. Ruchacz Szymon szybko to wykorzystał. Zaczął się spotykać z Ewą. No nieźle. Mieliśmy niezłe nudeski. Ogólnie Szymon jest najlepszym dealerem nudesków. Od ilu dziewczyn on ma, to w tej paście by się nie zmieściło. Ale dawał je tylko kolegom. No chyba, że dealował za inne nudeski. Ja spermiarz brałem z Forczana, portal taki. I gadałem, że to jakaś typka młodsza. Chudę zerwał z Michaliną, bo śmierdziało jej z rynia, tanim alkoholem. Jak się lizali, to językiem mu zęby myła. Przynajmniej tak słyszeliśmy. Zarywasz do Agnieszki. Rozmowa się klei jak meble z Ikei. Gadacie na długiej przerwie. I nagle przychodzą oni. Piotrek, Arek, Xavery. Gadają o nowym serwerze i czy będę adminem. Ja pierdolę, ekse. Agnieszka ma mnie za jakiegoś nerda i idzie. Przychodzi on. Ignacy Ignacowski, znawca od serwerów w Minecraftie. Mówi im o wszystkim, pluginy, komendy inne chuje mówię, dzikie węże. Tego nie idzie słuchać, ja nigdy w Minecrafta nie grałem. Idę do Żyda na naszą miejscówkę, schody obok szatni. A tego tam nie ma, bo planuje zrobić konkurencyjny serwer, żeby być lepszym od Piotra. Skubany, załatwił sobie reklamę u sławnego YouTubera. Ogólnie to Piotrek musiał wyżebrać hajs od rodziców, a i tak skończyło się na serwerze Hamachi. A żyta elegancko, tysiąc slotów i ciągle pełne. Wszystko... Wszyscy go w szkole podziwiali, szczególnie siostra Dariusza. No, muszę przyznać, niezła sztuka. No, nudesy nowe też były. Już miałem iść do dyrektora i powiedzieć przepiszcie mnie do równoległej klasy, patrzę kto tam jest. Typki co przerwy oglądają gejowskie pornole. Ja pierdykam, Ekse. Co to za szkoła? Dobra, idę grać w Metina z Grubym. Gruby offline. O kurczę, Ekse. Chyba muszę zacząć grać z chudym. Albo nie, jest jeszcze on. Eryk. Mały chuj, ale nie ma nikogo innego. Taki chuj. Stanter od siedmiu boleści. Największy trik jak to, jak jechał na jednym kółku. Bo mu kółko trzymali z przodu. Za rok będzie w gimbazie, to będę miał z kim gadać. No, wygryw trochę Eksę. Dobra, trzecia próba. Gadasz z Agnieszką, gdy ona czeka na autobus. Ona nawet śmieje się z twoich żartów. Przytula cię na koniec. O, ja pierdykam Eksę. Motyle w brzuchu. Gadacie ciągle o szkole. Po dwóch tygodniach gadasz z nią sam na sam. I mówisz jej, że ją lubisz. Ona, że jest schudym. Chuj, kurwa, chuj. Chudy, ty głupi cwelu. Mówisz jej, że się cieszysz, ale wewnętrznie rozpadasz się na kawałki. Wiosna nadeszła. Chudy zerwał z Agnieszką. Pocieszaj ją. Ona nawet daje ci buziaka w policzek. Ja pierdyka, mekse. Motyle w brzuchu. Aha, nie, to mój chuj. Jebany erekcji dostał. Ona na szczęście tego nie poczuła, ani nie zobaczyła. Pytam ją, czy ktoś się jej podoba. Ona, że nie szuka teraz chłopaka. Dobra, okej. Okay. Rozumiem. Kontakt zmniejszył się do hej krótka gadka co tam. Po tygodniu on, ruchacz Szymon, idzie za Agnieszką. Ty kłamliwa suko, myślę wewnętrznie. Jaka przerwa z chłopakami, ruchacz gada, gdzie ją nie macał, pokazuje nudesy. Nie myślisz, że to mogłeś być ty. Chuj, kurwa, chuj! Jebać Agnieszkę. Ale ruchaczowi trudno się oprzeć. Ostatnie tygodnie szkoły. Plan na strollowanie tych troglodytów rok starszych. Jest taki jeden wiatrak, pseudonim miał taki, jebany wyższy od oponiarza. I taka beczka, o pseudonimie kwadrat. Kwadratowy ryj miał. Wygląda jakby w młodości karmili go procy. Piszesz w każdym słowniku kwadrat śmierdzi. I obok wiatrak to słabiak. Każdy ma z nich bekę, piszesz tak w kiblu, dajesz ich zdjęcia z otwartą buzią na pisuar, żeby spermiarze trafiali do środka, a nie w ściany. Budżet szkoły się zwiększa do trzech mydeł w roku. Koledzy mają cię za boga. Wiatrak i kwadrat są legendami, z których się wszyscy śmieją, nawet ich paczka się od nich odwróciła. Koniec klasy drugiej. W wakacje pakujesz ostro. Grasz w piłkę z kumplami i chudym. Trzecia klasa gimbazy. Już urosłeś, ale i tak oponiarz jest wyższy. Kolegujesz się z kolegą Dariuszem. Sugerujesz mu, że ruchanie oponiarza będzie śmieszne. Oponiarz jest posuwany przez całą gimbazę. Każda przerwa i łew, Chwytanie zabydlaka, klawsy w dupkę. Oponiarz spokojny nawet, ale dostaje nerwicy. Uczysz klasowego nerda tajemnego ciosu motyla. O kurcze, ekse. Nerd robi mu cios motyla co lekcje, co przerwę i co WF. Czasem też jak Dariusz go posuwa w szkolnym kiblu, szukasz kolejnych ludzi do wkurzenia. Kolejny do stanteży, jakieś krasnale i pseudo-wojownicy kung fu. Gruby schud trochę. Masz wujka informatyka. Uczycie się photoshopa. Robisz memy z grubym. Wrzucasz na konfę klasową kąta Żyda. Gruby pobił Żyda. Żyd leży ze skręconym prawym jajem i nadwyrężonym okiem. Wygląda jakby puszczał oko, a tak naprawdę puszcza bąki. Jebany grał w Minecrafta Projekt Minecraft na modach kolejne 4 lata gotowy na YouTube. Gruby zaczął jeść zdrowo i jeździć na rowerze. O kurcze, ale progres. Dobra, szukasz kolejnej ofiary. Typek Santer Erik i kolega z klasy 1,60 sześćdziesiąt. Mówisz, że widziałeś, jak uprawiają te słynne seksy. Każdy ma ich za parę homoseksualistów. Robisz memy z nimi. Jesteś mistrzem Photoshopa. Same piątki z informatyki, bo uczycie się malować w gimpie. Masz też piątki, dlatego że szantażujesz pana z informatyki. Jego nudesy mogą wypłynąć w każdym momencie. I tak tego nikt nie chce widzieć. No może oprócz Dariusza, który by walił konia tak mocno. Jak Piotrek, gdy kupuje Vipa na serwerze, szukasz kolejnej ofiary. O kurcze.exe. Nie mam już nikogo do trollowania. Zaczynasz grać w lola. Pół klasy też gra, ale chuj. Kumplujesz się z nimi. Rudy oraz ruchacz Szymon. Gruby Żyd i Chudy też grają. Uczysz grać Rudego i Ruchacza. Ruchacz uczy cię sztuki uwodzenia. Nawet im idzie. Rudy łapie szybciej niż przypuszczałeś. Typek po tygodniu opanował wszystko. Mechanikę wszystkich postaci. Nawet każdy build i metę umie. Takie potrzebne rzeczy w grze. Co za kozak JPG. I tak wszyscy są bustowani przez grubego. Gruby schód 20 kilo w pół roku. Poznajesz brata rudego. Rudy zafarbował włosy i nie jest już ludy. Ulan laki, Miałeś go trollować. Brat rudego jest nawet spoko. Niby za rok będzie tu w szkole. Nie wiesz kogo trollować. Idziesz przez korytarz, patrzysz Agnieszka. O kurcze, ale dupa jej urosła. Zagadujesz do niej. Ona zauroczona twoim wyglądem. Zmieniłeś się nieźle. Nowa fryzura oraz trochę przypakowałeś? Już myślałem, że wreszcie ją pocałuję obok szkolnego kibla. Niby dziwnie, ale korytarz akurat pusty. Kontakt wzrokowy. Ona po chwili patrzy na moje usta. Zbliżamy się coraz bliżej siebie. O tak, kurczę, to mój dzień! Usta już dwa centymetry mogę przysiąc. To było zbyt piękne, no właśnie. Nagle z kibla wychodzi Piotrek z ksawerym i arkiem. I orgazm, jak mnie widzą. Ej stary, wczoraj taką jaskinię w Minecrafcie znaleźliśmy, ile tam było diaksów i żelaza, aż weku nam się nie mieściło. Chuj, kurwa, chuj! Agnieszka oddaliła się, pomyślała pewnie o matko co za nerd, ciągle gada przy mnie o Minecrafcie z kolegami. Zrobiła parę kroków w tył i poszła do klasy. Patrzysz później jakieś alkoholiczki, rok młodsze. To nie to samo co Agnieszka, trochę krzywy ryje, ale dupy mają fajne. Patrzysz, stoją oni, dwóch przydupasów, których znałeś z opowieści oksywie Kornik i Jajnik. Obaj o głowę mniejsi, więc na chillku. Myślisz nad planem, stalkujesz ich. Okazało się, że brat rudego zna Jajnika. Szczepan przydupa z na tego drugiego. Parę dni przerwy zaczynasz oglądać streamy z Lola. Znasz już każdego streamera i proplayera. Też chcesz być jak oni. Hajsu, jakie lodu chcesz mieć? Jesteś nerdem z Lola. Niczym Piotrek z Minecrafta, Sylwesteru Grubego, wszyscy najebani, brak loszek, ale chuj, pijany Rudy mówi śmieszne historie, o jajniku, który jednak ma na nazwisko Janik, masz bekę z triksywy, wszyscy upicie, więc idziecie spać, słyszysz dziwne odgłosy na zewnątrz, patrzysz przez okno i widzisz ich, ekipa odbicia, znaczy stanterów, jeżdżą sobie na rowerkach, triki miki bez trzymanki, widzisz jak ten stary chuj chce im zabrać rower, szarpie się z nimi i grozi policją, Myślisz, jakby ich wystraszyć, więc postanawiasz rzucić petardę przez okno. W końcu sylwester. Akurat Henryk wypina się do nich tyłem. Ściąga spodnie i pokazuje, gdzie ma ich zdanie. Petarda wpadła prosto do dupy Henryka. O ja pierdykam, już po mnie. Mam przesrane, zaraz mu dupkę wystrzeli. Michael nie był wojny i zgaszył mu to szybko. Henryk dzwoni na policję, bo jest pewny, że zrobił to jeden ze stanterów. Obycujesz sobie naprawić to, co odwaliłeś. Zamawiasz petardy, których nie idzie zgasić. Śpisz spokojnie, stajesz z planem w głowie. Okazuje się, że Sylwester za tydzień. Najebaliście się w wigilię, miałeś mieć wigilię z rodziną, ale masz rodzinę z internetu. Zakładasz konto o imieniu ulubionego streamera, z nazwiskiem Jajnik. Masz bekę w chuj z tego. Twoi koledzy zakładają też fake konta. Nawet śmieszne, ale twojego i tak nie przebiją. W końcu nadszedł Sylwester. Teraz jesteś tego pewien. Sylwesteru Grubego, wreszcie. Jego matka nawet wam po piwerku kupiła. Najebaliście się w trzy dupy. Szczególnie chudy. Myślisz jak go tu strollować? Idziecie z nim przed dom Henryka. Nie żebym cię podpuszczał chudy, ale nie trafisz petardą przez komin do Henryka. Ja nie trafię patrzy się u Trzmaciarzu. Chudy skubany trafił. Udajemy, że mamy go za boga. A teraz mu mówimy, żeby poszedł do Henryka i go ostrzeg. A ten, proszę pana, pan uważa, bo Achtunga wrzuciłem panu przez komin. I zaraz tak pierd y strzeli, że Dariusz ZOSP przyjedzie. Chudy ma przypał do końca szkoły. Profit w chuj. Jako mistrz informatyki poznajesz techniki hakowania, hakujesz Facebooka Janika, dajesz post, że ktoś się włamał, komentujesz to z fake konta, reszta kolegów też. Największa drama w historii gimbazy. Każdy bawi się w detektywa, nikt ciebie nie podejrzewa, bo jesteś najspokojniejszy z klasy. Zakładasz spoted gimnazjum w Sosnowcu, piszesz bekowe posty, wszyscy strigerowani, szczególnie pseudostanterzy, no i alkoholiczki też. Hakujesz numery przydupasów i loszek, a się wciąż z tobą nie umówiła. Włamujesz się na konto Janika po raz drugi, jakieś nudesy od dwunastolatek sprzedajesz na forczanie, profit 50 dolarków, zawsze coś w sumie, hakujesz kolejne konta, o ja kropka pierdole. największa dupa w szkole. Miał hasło Agnieszka raz dwa trzy, sprzedajesz jej nudeski po 50 cebulionów, zarabiasz dwa bitcoiny na spermiarzach i kolejne dwa koła na innych lożkach alkoholiczkach, one najebane łatwo nudeski wysyłały. Kupujesz skuter, szpan w szkole i na dzielni. Próbujesz wyrwać jakąś lożkę. Myślałem, że już się udało. Taki chuj. Okazało się, że to ksawery. Fuj.exe. Oponiasz wciąż jest posuwany przez Dariusza. Robisz z tym memy. Całe jedz cię zna. Typki z twojej szkoły są znane. Każdy ma z nich bekę. Sprawa trafia do dyrektora. Sprawia trafia również do sądu. Wina spadła na Piotrka. Hakujesz się do sądu. Usuwasz sprawę. Wygryw ekse. Piotrek jest ci wdzięczny. Pomaga ci. Zdobywa numer od Janika. Kupuje ci Nokie cegłę za 50 złotych. Dzwonisz codziennie do Janika. On nie wytrzymuje nerwowo. Robisz mu przerwę na tydzień. Trolujesz nadal na spotet. Każdy nauczyciel jest zirytowany. Dyrcio robi dochodzenie. Nikt się nie chce przyznać. Wina trafia na Piotrka. Wyrzucają go ze szkoły. Piotrek rage jakby stracił całe eku. Jeden przydupas w szkole mniej. Zbliża się tre... test trzecioklasisty. Trochę się opuściłeś w nauce. Fucking trolling? Hakujesz okę Wrocław, masz testy gimnazjalne. Sprzedajesz je ziomkom za 100 złotych. zarabiasz 1000 złotych. Masz na lepszego kompa. Olewasz naukę, trolujesz ludzi na festynach. Takie imprezy we wsi. Spotykasz brata Janika, robisz mu zdjęcie. Janik rejcz taki, że o chuj. Grozi policją. Żadna sprawa nie dojdzie dalej, bo ją schakujesz. Zamawiasz pralkę do domu Janika. Ma przerąbane u rodziców. Musi sprzedać swojego Simpsona przez to. Robi gałę ojcu za karę. Beka w chuj, ale wciąż niedosyt. Koniec roku szkolnego. Testy napisane na dziewięćdziesiąt parę procent, żeby nie było podejrzeń. Szczepan przydupas napisał na 100% procent każdy. Kretyn dostanie się do najlepszej szkoły w województwie. Ty idziesz do liceum gdzieś blisko. Liczysz, że Agnieszka tam pójdzie. Taki chuj poszła do technikum jako geslerowa. Trochę przegryw. Kontakt utrzymujesz z ziomkami, trolujesz dalej całe gimnazjum. Trolujesz kolegę ze wsi, zwalasz na szczepana. Szczepan ma przerąbane, jebane się wymigał. Niby brak dowodów. My wiemy, że zrobił gałę, komu trzeba było. Trolujesz sąsiadkę nauczycielkę, zagorzała katoliczka. Mówisz jej o Halloween i w ogóle. Ona już telefon do egzorcysty. Nie wie, kim jesteś. Ludzie podejrzewają szczepana. Szczepan znowu dziwnym trafem brak dowodów. Dzwonisz do Janika. Umawiasz się na ustawkę. Nie przyjeżdżasz. Janik wkurzony jak oponiasz, kiedy wymienia opony i brakuje jednej. Jedziesz na kepsa, by uczcić to. Gruby miał jechać, ale ma dietę bezkałową. Żyd nie umiał się oprzeć. Chudego nie bierzesz, bo to głupi chuj. Bierzesz luchacza Szymona, bo zawsze dawą nudeski. Szczepan i rudy też jadą dla towarzystwa. Wiesz, że nie mają życia, więc się litujesz wewnętrznie. Wchodzicie do ulubionej budki z kebabem, widzicie ich w jednym rogu. Kornik i Janik. Beka w chuj wewnętrzna, ale wytrzymujecie jakoś. W drugim narożniku ona, Agnieszka, z jakimś kolesiem. Zastanawiacie się, kim on jest. Nie możesz pozwolić, by poderwała Agnieszkę. Do akcji wkracza ruchacz Szymon. Hej, przystojniaku, znowu cię to widzę. Dziś chyba dla odmiany z dziewczyną. Słuchaj, wale prosto z mostu. Podobasz mi się. I czy nie umówiłbyś się ze mną? Agnieszka zmieszana wychodzi. Wygryf feksę. Ruchacz radziej mówi, że żartował. Typek został sam z kebabem. Jemy kebaba w spokoju, świętujemy samotność Agnieszki oraz słuchamy rozmowy kornika z Janikiem. O kurcze, ekse, rozmawiają o Norbercie Janiku oraz kto nim może być. Nie wytrzymujecie ze śmiechu. Rudy puszcza najgłośniejszego pierda po Kepsi, jakiego słyszałeś. Jebany zagrał cztery pory roku Vivaldiego. Nieźle jak na jednego pierda. Skończyliście jeść. Jedziecie do domu, każdy w swoim kierunku i gadacie później na TS-ie. Obmyślacie idealny plan na kolejny trol Janika. Wiecie, że Janik lubi jeździć na imprezy, szczególnie na ferrę. Wynajmujecie transwestytę. Janik tańczy z nim całą noc. Zaciąga go do kibla i pyta, czy zrobi mu minetę. Janik się zgadza. Tryb ruchacza mu się włączył. Już ma przystąpić do minety, a tu taki chuj dosłownie. Wszystko nagrane. Następne dni anonimowe telefony. Janik załamany. To się wymknęło spod kontroli chłopaki. Uwolniliście bestię, którą będzie trudno zatrzymać. Czas trollingu zleciał. O kurczę, ekse. Matura. Schakowałem znowu. Tym razem na 100% napiszę matmę, Reszta jebać. Pójdę na programowanie do Wrocławia, a Szczepan niby na medycynę za granicę. Taki chuj poszedł tam gdzie ja. Lejrzak chuj pracuje w McDonaldzie. Marzenia się spełniają. Szymon coś tam ekonomia, reszta za rok na maturkę. Hakuje im maturę za drobną opłatą. Piotrek chciał też iść gdzie ja. Taki chuj 2% z rozszerzonej matmy i tak pewnie jeszcze strzelał. Rudy projektuje uboty. Jebany zarabia parę milionów miesięcznie. Gruby i Żyd mają największą firmę zajmującą się grafiką komputerową. Rucha Trzymon otworzył pierwszy bank z kryptowalutami w Europie. Nie chcę mówić, kto sprawdza mu zabezpieczenia za parę bitcoinów. Szczepan stworzył jakieś studio programistyczne, CD Projekt Blue czy jakoś tak. Ja w sumie żyję z włamań na bank ruchacza. Erik jest stanterem w Red Bullu, a brat Rudego gra profesjonalnie w gry. Czasem go widzę w reklamach myszek od Razera. Ogólnie nasza ekipa nieźle się rozwinęła, ciągle mamy ze sobą kontakt, a pewnie jesteście ciekawi, co się stało z resztą osób. Cóż, Opolniasz ciągle ma własną firmę, teraz w 14 krajach w Europie, nawet nieźle się rozwinął. Dariusz tańczy w klubach nocnych dla panów, Kacper jest aktorem pornograficznym. A co się stało z resztą przy dupasów? Trudno określić. Po pięciu latach od niewidzenia się postanowiliśmy spotkać się. Większość osób się nie zmieniło. No dobra, Rudy już miał czarne włosy, Jebiany, wiedziałem, że farbuje. Brat Rudego miał rudę, kiedyś musiał mieć. Gruby nie był gruby, Żyd wyglądał tak samo, Szczepan ciągle niski, chudy z brodą Menela, Rucha Trzymon sypnął mu bitcoinem, żal mi się zrobiło aż. Rucha Trzymon wyglądał bardziej ruchalsko niż zwykle, a ja no w sumie tak samo też bardziej ruchalsko. O wspominaliśmy dawne momenty i nagle ktoś zarzucił Pamiętacie trole z Norbertem Jajnikiem? A nagle brat Rudego, no ja mam nowy numer Janika nawet Co ty pierdolisz, powiedziałem Dawaj, dzwonimy Ale ja gadam chłopaki No jak zwykle mistrzu Halo, halo W to godą? Jak to w to? Twój szwagier Godej w to Norbert Jajnik Nie pamiętasz mi chłopie? Co zaś chcesz pić do zneta? No normalnie szwagier, jo Z tobą dawno nie godą. Ja i nie pogodasz. Czekaj, czekaj, mam sprawa. Streszcie się, bożniwo mom. Ja ty musisz pracować, a ją pływą w się. Ja, fajnie, coś jeszcze? Ustawka jutro. O osiemnastej na boisko w Sosnowcu. Ja zaś cię nie baję. Tym razem banda. Ja obejrzymy. No obejrzymy. A kim się? Ja ją ci nie powiem, a jutro obejrzysz. Dobra, do jutra. Czekaj, Janik, jeszcze jedno. Ja co zaś? Weź wiadro. Ochuj mi wiadro. Na zęby cwelu. Słychać rozłączenie telefonu, w nawiasie śmiech zgromadzonych bogaczy i chudego. Wynajmujesz aktora zawodowego, boksera na ustawkę, kupujesz dom naprzeciwko i oglądasz walkę z teleskopu Żyda. One shot normalnie. Na powtórce wyleciały zęby prawie wszystkie. Do końca życia musisz zrobić jedną rzecz. Pragniesz rozkochać w sobie Agnieszkę i chamską ją rzucić wtedy, ale ominąłeś jeden szczegół. Rucha trzymon ożenił się z nią 10 lat temu. Przegryfekse. Nie odbijesz jej kumplowi, co zapewnia ci hajs. Porzucasz plan. W sumie zwiedziłeś cały świat. Kupiłeś McDonalda gdzie pracuje chudy, żeby upokorzyć jego życie bardziej. Kto jest teraz przegrywem chudy? Organizujesz wyścigi u botów. Emocje do samego końca. Nad zwycięzcą swój skok oddaje stanter. Eryk kozak.pl Naprawdę ładny skok. Nawet parę fikołków na rowerku zrobił. Eryk cieszy, że mu się udało, a ty wrzeszczysz odjebane perfekcyjnie, Eryk. Robi cieszy się że uboty działają. Po zawodach udajemy się do mojej chaty. Leci akurat finał wordsów. JP2GMD gra z ruchem psa.xra. Wiesz, że wygraj JP2GMD, bo tam gra brat Rudego. Elegancko, easy win, oddali się w dwudziestej minucie trzy razy. W sumie zrobiłeś wszystko, co chciałeś w życiu. No, może oprócz zaliczenia Agnieszki. Wsiadasz do Lamborghini i jedziesz do kepsa do Sultana. Ostatni kebab, bo jutro lokal zamykają. I nagle wypadek. Zderzenie czołowe z ciężarówką. Kierował nią akurat Piotrek. Najwidoczniej pomyliły mu się kierunki. Przyszedł czas na pogrzeb. Każdy powspominał z tobą chwilę. Od początku w gimnazjum. Szkoły wyższą oraz studia. Wspólny biznes z ziomkami. Wspieranie reszty ziomków. Trolowanie każdego, a w szczególności Janika. I przemówił Szczepan. Zdradził on największy sekret i mówi Tak naprawdę to opakujemy tu Norberta Jajnika. Wszystko wyszło na jaw. Masz bekę w chuj. Nawet ten u góry ci przybija żółwika. Nikt tego tak perfekcyjnie nie odjebał jak ty. Jesteś strażnikiem niebios. Fuck yeah! Pierwszy klient. Przychodzi on, którego nazywałeś grubym. Teraz wygląda normalnie. Nie powiem nawet, przystojny streamer byłby z niego. Patrzysz, o nie, ten przydupas Piotrek. Jakby go tu spławić. Ej, słuchaj, miałem ci tego nie mówić, ale schodami w dół masz ukrytą dźwignię i klikasz respawn. Piotrek łyka niczym cieplecka na imprezie. Po 15 latach widzisz Agnieszkę. Cztki urosły, duba też spoko. Myślisz, jakby tu się zemścić. Mówisz, że jest opłata za wejście. Gała. Ona się zgadza. O ja pierdykam. Najlepsza gała w życiu. W sumie też jedyna. Przychodzi on. Twój największy wróg chudy, akurat był za Agnieszką. I się pyta, czy jest sama opłata za wejście. Mówisz, że jest skrót tymi schodami w dół. Idzie tak sobie. Ty mu machasz ręką za te wszystkie lata. Trafia tam, gdzie wszyscy grzesznicy. Piekło dla miłych panów. Po trzydziestu latach widzisz go. Sergiusz Janik. Nie wpuszczasz Janika. Strolowany nawet po śmierci. Trolem się jest. A nie bywa.